E, Witam wszystkich w tym odcinku. E, Chciałbym Wam e, pokazać, jak wygląda cyfrowy czujnik temperatury. Jest to czujnik temperatury firmy Maxim Integrated. Jest to bardzo proste, takie malutkie urządzonko. Tak wygląda właśnie czujnik temperatury, który możecie na przykład znaleźć w, w termometrach cyfrowych. I teraz tak, jest to obudowa T O dziewięćdziesiąt dwa. I teraz zgodnie z datasheetem, jak z góry się tak patrzy na nią, to piny znajdują się od, jed-, pierwszy pin jest z lewej, środkowy jest do przesyłania danych z tego, z tego czujnika, a trzeci to jest zasilanie. I ten, ten czujnik temperatury operuje, ma zakresy od minus pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza do plus stu dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Komunikuje się z mikrokontrolerem przy użyciu One Wire Bus, czyli wymaga tylko jednej linii do przesyłania, do, do przesyłania danych. Po drugie, może ta linia zasilania, ta, ta linia, przepraszam, danych może być podłączona do linii zasilania i w ten sposób nie potrzebujemy zewnętrznego źródła zasilania. Jest to bardzo fajny, taki prosty, prosty czujnik temperatury, który możecie sobie samemu zrobić, na przykład przy użyciu Arduino możecie sobie dodać ten czujnik i będziecie mogli mierzyć temperaturę. Na jednym z następnych wideo pokażę, w jaki sposób, jak łatwo się korzysta z takiego czujnika temperatury. Więc tak to wygląda. Jest to model D S osiemnaście B dwadzieścia, bardzo popularny, bardzo popularny dla ludzi, którzy chcieliby się nauczyć, w jaki sposób pobiera się dane z takich czujników. W tym wypadku jest to czujnik temperatury, ale też są wiadomo inne sensory, na przykład gazu, ciśnienia i tak dalej. Więc tak wygląda bardzo malutki układzik. Więc dla ludzi, którzy nie wiedzą, tak właśnie wygląda czujnik temperatury. A i jeszcze jeżeli chodzi o zasilanie, to jest to od trzech do pięciu i pół wolta. Jeżeli chodzi o bity danych, to jest to długość od dziewięciu do dwunastu bitów temperatury. Temperatura jest przesyłana właśnie w formie dziewięciu do dwunastu bitów, w zależności od wysokości tej tempera-, temperatury. Więc to wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się i miłej nauki programowania mikrokontrolerów. Hej!